Okej, Polska znowu walczy z tą Doprą, to jest 5 do 1, jeśli chodzi o zdolność bojową, to jest tragedia. No Polska tutaj teraz będzie tracić tereny, Polska potrzebuje chwili po prostu na rozwinięcie zdolności bojowej, bo ja im tej zdolności bojowej dodawać nie chcę. I Polska jeszcze jest atakowana przez Czechy, to jest tragedia. Mołdawia kontra Bizancjum, no dobra, Bizancjum sobie tutaj coś przejęło, ale kurde, to nie wygląda dobrze dla Polski, oni potrzebują po prostu czasu, więc ja sobie tutaj poczekam. Okej, Mołdawia przejmuje sobie Polskę, okej, Polska ma już więcej zdolności bojowej, więcej od Mołdawii, to jest 5 do 4, więc git. Polska sobie odbiła tutaj jakieś tereny. Polska walczy z jakimś Salzwedel, ale kurde, te państwa naprawdę mało ich ubywa, bo teraz jest 95, a niedawno było 111 chyba, albo 101, więc naprawdę mało państw tutaj ubywa, więc ten scenariusz może potrwać naprawdę długo. Ja tutaj do podbicia to po tym jak Polska podbije cały świat albo jedno państwo cały świat podbija, tutaj tyle aż jeździć nie zamierzam, bo to może potrwać naprawdę długo, a ja też chcę ten film nagrywać.